Hej, witam was serdecznie, z tej strony Pijany Melon. A to jest... Chciałem się pochwalić, jak szybko układam kostkę Rubika. Zapraszam. Przejdźmy do tego, aby pomieszać kostkę Rubika. Dobrze, kostka pomieszana. Teraz ją układam i czekam, aż się sama ułoży. Zobaczcie na tę magię. Dobrze, może to nie była zbyt dobra magia, ale teraz ją ułożę. Patrzcie się na to. Dobra, ułożyłem już kostkę, więc cześć. Dobra.